Kochani za pośrednictwem internetu, pragniemy połączyć się z Wami we wspólnej modlitwie do Matki Bożej. Jak jest w naszej polskiej tradycji, w maju śpiewamy litanię loretańską, dlatego pragniemy przez to krótkie nagranie połączyć się z każdym Waszym domem i wspólnie zanosić nasze błagania do Maryi. Pozwól mi przyjść do Ciebie jednym łaskawym Twoim gestem. Ty jesteś Mario, taka czysta, jak zażółcznika, gdy żałuję. Ty jesteś Mario, taka dobra, to moje ludzkie serce czuję, więc się ośmielam przyjść do Ciebie. Przed matką dziecko staje Więc się ośmielam paść przed Tobą I całą nędzę Ci wyznaję Pozwól mi przyjść do Ciebie Na mnie wzrokiem uczysz modlitwy i ofiary. Lecz nie odejdę od stóp moich, pozwól, że skończę na pytaniu, które dotyczy mego życia. Co znaczy, trwać w ofiarowaniu? Pozwól mi przyjść do Ciebie Jednym łaskawym Twoim gestem Kirie elejson, chryste elejson Chryste usłysz nas Chryste, wysłuchaj nas, ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, syn odkupicielu świata Boże. Zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami, święta trójco jedyny Boże. Zmiłuj się nad nami, święta Maryjo. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módl się za nami, święta Panno nad Panami. Módl się za nami, Matko Chrystusowa. Módl się za nami, Matko Kościoła. Módl się za nami, Matko Łaski Bożej. Módl się za nami, Matko Nieskalana. Módl się za nami, Matko Najczystsza. Módl się za nami, Matko dziewicza. Módl się za nami, Matko nienaruszona. Módl się za nami, Matko najmilsza. Módl się za nami, Matko przedziwna. Módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Pan do godna, módl się za nami. Noch módl się za nami, Panno można, módl się za nami, Panno łaskawa, módl się za nami, Panno Wierno módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości. Módl się za nami, stolico mądrości, Módl się za nami, przyczyno naszej radości. Módź się za nami, przybytku Ducha Świętego. Módź się za nami, przybytku chwalebny. Módl się za nami Przybytku sławne pobożności Módl się za nami Różo duchowna Módl się za nami Wieżo Dawidowa Módl się za nami Wieżo z kości słoniowej Modl Módl się za nami Dom złote. Módl się za nami Arko przymierza Módl się za nami Bramo niebiesko Módl się za nami Gwiazdo zaranna Módl się za nami uzdrowienie chory, módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami. Pocieszycielko strapiony, módl się za nami. Wspomożenie wierny, módl się za nami. Królowa Aniołów Módl się za nami Królowa Patriarchów Módl się za nami Królowa Proroków Módl się za nami Królowo Apostołów Módl się za nami Królowa Męczenników Módl się za nami, królowo wysnachawców. Módl się za nami, królowo dziewic. Módl się za nami, królowo wszystkich świętych. Módl się za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, Królowo w niebo wzięta. Módl się za nami, Królowo Różańca Świętego. Módl się za nami, Królowo Rodzin. Módl się za nami, Królowo. Módl się za nami, Królowo Polski. Módl się za nami, Królowo Świata. Módl się za nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Odmówmy teraz wspólnie akt zawierzenia Niepokalanej Maryi. Mako Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam, ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz. Co jest wolą Twojego Syna, i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, Spomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.